Siemanko, ostatnio przeglądając sobie grupy i fora internetowe zauważyłem, że duża ilość osób, graczy poleca oto te słuchawki Cooler Master M H siedemset pięćdziesiąt jeden i M H siedemset pięćdziesiąt dwa. Dlatego postanowiłem kupić je i sprawdzić, jak one się sprawują w grach, głównie F P S-ach i w sumie głównie w C S-ie. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na materiał. Słuchawki zapakowane są w dość sporych rozmiarów opakowanie, który, na którym mamy opisane informacje, po co możemy je podpiąć, no i oczywiście mamy specyfikację słuchawek. W środku znajduje się drugie pudełko stanowiące zabezpieczenie dla naszych słuchawek. Tutaj muszę przyznać, że wygląda to dosyć profesjonalnie. Mamy wrażenie, jakbyśmy mieli do czynienia z produktem klasy premium. Wszystko to jest fajnie zapakowane w takiej piankowej formie wytłoku. Znajdziemy tutaj mikrofon, który jest doczepiany. Znajdziemy tutaj oczywiście słuchawki oraz w mniejszym pudełku, które znajduje się tutaj, dostajemy kabel główny około metra pięćdziesiąt i dostajemy rozdzielacz o długości mniej więcej dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów. Oczywiście nie mogło zabraknąć karty gwarancyjnej oraz e, instrukcji obsługi, no i o wspomnianej torbie, która łapie tylko w sumie kurz i tyle. Po wyjęciu słuchawek z opakowania możemy odnieść wrażenie, że całe są z plastiku. No i niestety tak jest. Z, oprócz wzmacnianego e, pałąka wszystko tutaj jest po prostu zrobione z plastiku. No i nie wygląda ten plastik na jakiś taki szczególnie trwały, więc trzeba uważać przy użytkowaniu tych słuchawek. Pałąk ogólnie jest dosyć giętki, elastyczny, więc nie, nie będzie problemu z zakładaniem słuchawek na głowę. Posiada gąbkę tutaj, nie jest ona na całej długości, tylko odtąd dotąd, ale nie ma to wpływu na komfort użytkowania. Wszystko jest tak dobrze wyprofilowane, żebyśmy mogli e, sobie siedzieć długie godziny, bo są naprawdę wygodne. Szkoda, że nie zastosowano tutaj materiału innego niż ta ekoskóra, ponieważ jest ten element, z tego co widzę, nie jest wymienialny, a jak wiadomo po paru latach Ta ekoskóra może się zacząć utleniać i w jakiś sposób kruszyć, co nie będzie na pewno wyglądało ciekawie. Tak jak już wspomniałem, pałąk jest wzmacniany, on jest ogólnie tutaj plastikowy, jest wzmacniany metalem. Wysuwa się on na cztery i pół centymetra z jednej strony i na cztery i pół centymetra z drugiej strony. Pady wykonane są z tego samego materiału skóropodobnego, są bardzo miękkie, co przekłada się na pewno na komfort użytkowania. Niestety podczas dłuższych sesji przy komputerze, czy to oglądając filmy, czy grając, lubią się te słuchawki nagrzać, ponieważ jest to konstrukcja zamknięta. Te pady są z tej ala skóry, więc nasze uszy będą się pociły, ale tutaj jak w większości zamkniętych słuchawek, jeżeli mamy do czynienia z takimi padami, a nie innymi. No szkoda, że nie dostaliśmy w tej kwocie welurowych jakichś zamienników, no ale nie można mieć wszystkiego. Muszle oraz tutaj te widełki zrobione są z plastiku. Te widełki są zrobione z takiego plastiku ala gumowatego, na którym zostają odciski palców, a te są zrobione z takiego plastiku matowego. Też się palcują, ale troszeczkę w mniejszym stopniu. Na słuchawki na pewno trzeba uważać, ponieważ widełki, które trzymają nasze muszle i są mocowane tutaj za pomocą takiej małej śrubki, która mm, podobno lubi się z czasem luzować. Mogą być problemy później z, z przykręceniem tego, ewentualnie z jakimś tam montażem. Dlatego uważajcie na te słuchawki, jeżeli je kupicie i traktujcie je, że tak powiem, dobrze, to powinny posłużyć Wam wiele lat. Jakość wykonania tych słuchawek no, nie jest jakoś piorunująca, mogło być lepiej. Przewody są dosyć, dosyć elastyczne i miękkie. Główny przewód ma półtora metra, a przedłużka ma około dwudziestu pięciu centymetrów. Na głównym kablu znajduje się pilot, na którym jest przycisk do mutowania mikrofonu oraz pokrętło do podgłaśniania i ściszania słuchawek. Na końcu znajduje się wtyk z blokadą. Jeżeli podepniemy sobie słuchawek i przekręcimy go troszeczkę w prawo, bo blokuje się nam jack i nie powinien wypaść. Chociaż on nawet bez tej blokady wchodzi dosyć ciasno, więc nie ma prawa to wypaść. Mikrofon, który dostajemy, jest doczepiany. Jest to na pewno fajna funkcja, ponieważ możemy sobie odpiąć i wziąć słuchawki gdzieś w miasto. Mikrofon został wykonany z giętkiego tworzywa. Sprawia, że ramię idzie bardzo łatwo uformować. Dźwięk mikrofonu jest czysty, naturalny. Jedynie jeżeli przybliżymy mikrofon zbyt blisko buzi, no to wtedy mogą się pojawić problemy z przekazem, z dźwiękiem.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu Cooler Master M H siedem pięć jeden. Zostaw subskrypcję, lajka i zapraszam do dyskusji.
Słuchawki Cooler Master M H siedem pięć jeden muszę powiedzieć, że są jednymi z lepszych słuchawek, jakie miałem na głowie. Mo- możliwość poruszania padami w pionie i w poziomie sprawia, że słuchawki idealnie dopasowywują się do kształtu naszej twarzy, do, do całej głowy, więc jest to naprawdę fajne rozwiązanie i fajnie to wszystko leży. Otwory tutaj w padach mieszczą się w granicach sześciu i czterech i pół centymetrów, a głębokość to mm, niecałe trzy centymetry, więc nawet osoby o większych, e, uszach, że tak powiem, e, powinny czuć się komfortowo w tych słuchawkach. Słuchawki są bardzo lekkie, dlatego nie męczą, nie męczy nam się głowa, nie męczy się nam kark, mm, dlatego możemy sobie siedzieć w nich po parę godzin, e, i grając w nasze ulubione gry, czy tam oglądając, e, ulubione filmy. Tłumienie dźwięków też jest na, e, wysokim poziomie. Każde słuchawki będą inaczej brzmiały na głowie mojej, twojej. E, ale muszę przyznać, że pozycjonowanie tych słuchawek w C S-ie dla mnie to jest po prostu no, do tej kwoty mistrzostwo świata, ponieważ słychać bardzo dobrze kroki, od-, jest odseparowane tony niskie od tonów wysokich, nie ma jakiegoś przytłaczającego basu, który, który by po prostu nas po paru godzinach męczył, więc te słuchawki sprawują się znakomicie pod gry. Jeżeli szukacie słuchawek stricte do grania, to te słuchawki będą, e, bardzo dobrym wybor-, wyborem. Wydaje mi się, trzysta czterdzieści złotych dostajemy bardzo dobry dźwięk, gorzej z wykonaniem. Jeżeli chodzi o jakość wykonania tych słuchawek, no to już jest troszeczkę gorzej, ponieważ brak wymienialnego, e, wymienialnej tej skóry, która może, a nie musi się zniszczyć po przypuśćmy dwóch latach, no to troszeczkę słaby, słaby, słaby motyw. Jeżeli chodzi o takie detale jeszcze. Tutaj te widełki mogłyby być też metalowe, żeby to po prostu było bardziej trwałe. Wiadomo, że metal, a plastik, no to słyszałem, że niby pady nie są wymienialne, a sprawdziłem sobie na stronie producenta, można je zakupić, są w cenie piętnaście dolarów. No, no i dobra, no i to by było w sumie na tyle. Zapraszam Was do rozmowy pod filmem, do lajkowania, jeżeli się podobało. No i oczywiście do subskrypcji, bo już na dniach wlecą kolejne dwa filmy, mm, ale to zobaczycie, jeżeli zasubskrybujecie i zostaniecie ze mną. Na razie, trzymajcie się.